Tutaj ma, mieliśmy cały czas strefę dwadzieścia. Ulicą Wydawniczą jechaliśmy, tak, i będziemy zawracać na rondzie, czyli lewy kierunkowskaz. Dokładnie. No i zawracamy, tak. Nowe pobudowane rondo. I przypominam, że wyjazd z ronda z prawym kierunkowskazem. I znowu popatrzmy, wjeżdżamy w strefę dwadzieścia <coughs> po zawróceniu na rondzie i tutaj trzeba pamiętać, jedziemy po łuku w lewo do ulicy Wydawniczej. Kategoria C, C do E, zwróćcie na to uwagę.